Siema. Dzisiaj chciałem wytłumaczyć, dlaczego dla większości osób takie właśnie wyzwanie typu 100 pompek codziennie nie działa, mimo tego, że absolutnie mogłoby, bo pompki jakby zadziałają dla każdego, to nie jest tak, że dla zaawansowanej osoby te pompki jakby jakoś magicznie przestają działać, no tylko nie można tego robić w taki sposób, jak większość próbuje to zrobić i dlatego właśnie to wyzwanie dla nich nie działa, typu robią seriami po 10 czy seriami po 20, że 10, 10, 10, czy tam 20, 20, 20, czy 30, 30, 30, aż nie uzbierają 100 i dziwią się, że nie mają efektów, tylko trzeba to zrobić odpowiednią metodą, która faktycznie buduje mięśnie. I też chcę zrobić ten filmik dlatego, że przeszukałem dużo filmików właśnie na ten temat i praktycznie z każdym się nie zgadzam, bo wszędzie ludzie właśnie robią ten błąd, o którym właśnie powiedziałem. A na dodatek ludzie w tych filmikach tylko po to, żeby one były bardziej interesujące, to pokazują po 20-30 różnych rodzajów pompek i mówią ci, że masz je zamieniać i robić różne rodzaje pompek, jeżeli chcesz zwiększyć swoje efekty, podczas gdy moim zdaniem to jest po prostu gówno prawda i działa zupełnie na odwrót. Bo teraz tak, pierwsza i taka najważniejsza kwestia przy robieniu treningu tego typu to, że mięśnie na twoim ciele nie rosną tak sobie o, tylko mięśnie rosną głównie jako odpowiedź twojego organizmu, żeby przetrwać na brak tlenu przy jakimś obciążeniu, czyli jak robisz jakąś czynność i twoim mięśniom zaczyna brakować tlenu, a muszą dalej pracować, zmuszasz się do dalszej pracy, to twoje ciało wysyła sygnały, żeby następnym razem zrobić tak, żeby te mięśnie były większe, miały więcej włókien, przez co będą miały więcej miejsca na tlen, przez co będą w stanie lepiej sobie poradzić i nie umrze twoje ciało, tak? Bo głównie twoje ciało stara się nie umrzeć. I dużo osób, robiąc właśnie to wyzwanie w taki sposób, że robią tam serię po 10 pompek, odpoczynek, 20 pompek, odpoczynek, czy tam 20, 20, 30, 30, coś takiego, po prostu nie dają wystarczającego bodźca dla mięśni, w którym one aktywują włókna szybkokurczliwe, czyli te włókna, które są odpowiedzialne za jakby są najbardziej responsywne na wzrost. U większości osób po prostu generujesz sobie za mało czasu pod napięciem, żeby zmęczyć włókna wolnokurczliwe w twojej klatce i aktywować te włókna szybkokurczliwe, tak żeby ten mięsień faktycznie dostał sygnał do wzrostu. Bo jak jesteś początkujący, no to być może faktycznie zrobienie 10 pompek, 15, 20, 25 w serii jest dla ciebie wymagające i będzie to wystarczające, żeby nagromadzić tutaj ten kwas mlekowy, uzyskać to takie uczucie palenia i faktycznie, żeby tym mięśniom zaczęło brakować tlenu. Natomiast z czasem, jak twoje ciało się do tego zacznie adaptować, no to to przestaje być wymagające i potrzebujemy czegoś więcej. No i taka metoda, której ja osobiście bym użył, jakbym chciał sobie budować moją klatę, czy po prostu moje mięśnie pchania w ten sposób, to by była metoda drop serii, która faktycznie zmuszałaby te mięśnie do pracy w warunkach beztlenowych. I praktycznie nigdy nie chcemy próbować zrobić 100 pompek naraz w jednej sesji, tylko lepiej jest zrobić to właśnie tą metodą, gdzie podzielisz sobie albo na początku 3 sesje, potem na 2 sesje w ciągu dnia, ale za to w każdej z tych sesji zrobisz mniej Ale dojdziesz do takiego etapu, gdzie aktywujesz faktycznie te włókna szybko kurczliwe i spowodujesz, że mięśnie będą zmuszone do pracy w warunkach beztlenowych, dzięki czemu uzyskasz w ciągu jednego dnia aż dwie efektywne sesje, zamiast robić jedną długą, która na dodatek nic by ci nie dała. Na samym początku, żeby było ci najłatwiej, no to może to wyglądać u ciebie w taki sposób, że zrobisz sobie 3 sesje w ciągu dnia i w każdej z tych sesji będziesz miał około 30 pompek do zrobienia, tam 33 z kawałkiem, żeby wyszło ci łącznie 100 w ciągu dnia. Ale chodzi o to, że w tych trzech sesjach masz za zadanie zrobić po 3 serie pompek, po 10 powtórzeń na początku, no bo to będzie dla ciebie jako osoba początkująca na przykład wymagające, ale robisz to w taki sposób, że robisz 10 pompek, czekasz tylko 15 albo 30 sekund maksymalnie, tylko maksymalny jest taki twój odpoczynek, tylko bardzo krótko odpoczywasz, po czym robisz kolejną serię po 10, znowu odpoczywasz tylko 10, 15, może nawet tylko 30 sekund i znowu robisz kolejną serię. I to jest twoja jedna sesja. Potem odpoczywasz kilka godzin i pod koniec dnia wieczorem robisz drugą taką samą sesję. Ale chodzi o to, żeby właśnie nie dawać dużo czasu na odpoczynek tym mięśniom. Potem możesz zmniejszyć tą ilość do 2 sesji w ciągu dnia, ale już na każdej będziesz musiał zrobić 50 pompek. I na początku możesz te 50 pompek rozłożyć sobie na 5 serii po 10, czyli 10, 15 sekund odpoczywasz, kolejne 10, znowu 15 sekund odpoczywasz, kolejne 10, kolejne 10, aż dojdziesz do 50 i wieczorem druga taka sama sesja. A potem tą liczbę możesz zwiększać do na przykład 15 pompek w serii, 20 pompek w serii, 25 pompek w serii, czyli robisz tylko 25, przerwa 25, koniec sesji i potem znowu wieczorem 25, przerwa 25, koniec sesji, co nie? I teraz ważna sprawa jest taka, że w momencie, kiedy te dwie sesje w ciągu dnia po 50 pompek przestaną już być dla ciebie na tyle wymagające, żebyś zaczął właśnie czuć palenie podczas tych sesji i przestanie już to być dla ciebie ciężkie, to wtedy nie próbuj iść na całe tam 60 pompek w serii, czy 70, czy 100 pompek w jednej serii. Nie próbuj tego robić, nie idź w ilość powtórzeń, tylko najpierw zwolnij tempo twoich powtórzeń. Staraj się robić je wolniej, tak jak ci pokazuję tutaj na ekranie. I najpierw staraj się zrobić te serie wszystkie wolniej, po prostu żeby wydłużyć ten czas pod napięciem i wydłużyć to, ile tego napięcia dla danego mięśnia będzie wygenerowane, to robimy te powtórzenia wolniej, ale robisz to tylko raz. I jak raz <clears throat> uda ci się zrobić wolniej, to potem już nie próbujesz dalej zwalniać i robić je tak super ekstremalnie powoli, tylko trochę je zwalniamy, ale potem już musimy dodawać ciężaru, bo nie chcemy też iść w wytrzymałość mięśniową, nie chcemy iść w bardzo dużo powtórzeń, bo to już ma gorsze przełożenie na budowanie mięśni. Chcemy jednak, żeby aktywować te włókna szybko kurczliwe, a nie trenować pod wytrzymałość włókien wolno kurczliwych, bo te szybko kurczliwe będą najbardziej odpowiedzialne za wzrost i za generowanie siły, więc generalnie chcemy jednak trenować pod generowanie siły, więc najpierw zwalniamy tempo, jak już opanujesz serię ze zwolnionym tempem, to wtedy wracasz do normalnego tempa, ale z dodatnim ciężarem i możesz to zrobić w różny sposób, możesz podwieszać sobie pas, możesz, nie wiem, jak masz kamizelkę jakąś z obciążeniem, to możesz ją wykorzystać, a najprościej na świecie, tak jak ja Ci tu pokazuję, jest po prostu założyć sobie plecak na plecy i włożyć do niego jakiś ciężarek, jakieś książki, jakieś obciążenie i zacząć robić z obciążeniem, a i dodajesz to obciążenie do tych dwóch serii Po 50, co nie? I najpierw to będzie tylko jedna książka, czy małe obciążenie typu 1,25 kg, a potem możesz dodawać coraz więcej, coraz więcej, ale cały czas rób tak, żebyś był w stanie ukończyć te dwie serie po 50 pompek, rano i wieczorem, co nie? I teraz jeszcze jeżeli chodzi o robienie jakichś różnych wariacji pompek, to jeżeli faktycznie chcesz urosnąć najwięcej w rozmiar, to nie chcesz zmieniać na różne podczas jakby tego wyzwania, tylko chcesz cały czas robić jedną technikę i zaraz powiem Ci, jaką technikę ja bym polecał. W każdym razie, jeżeli chcesz rozwinąć różne partie klatki, czyli na przykład nie tylko środek i dół, ale też górę i chciałbyś robić te pompki na skosie, to najpierw zrób to jedno wyzwanie, jedną rundę tego wyzwania przez 30 dni, a potem dopiero możesz zmienić na inną wariację, ale rób cały czas jedną i tą samą, w ten sposób faktycznie będziesz w stanie uzyskać efekty, bo chodzi o to, żeby powtarzać dany bodziec cały czas na okrągło dla tego konkretnego mięśnia, bo jeżeli zaczniesz wymieniać różne ćwiczenia, no to nagle twoja powtarzalność danego bodźca spada bardzo mocno i będziesz miał o tyle razy mniejsze postępy. No i teraz jak chodzi o technikę, jaką ja bym polecał robić, to nie chciałbym robić czegoś takiego, co dużo osób właśnie poleca. Takie klasyczne robienie pompek, gdzie stawiasz te dłonie w miarę szeroko i łokcie dajesz do zewnątrz, co nie? Czyli wygląda to mniej więcej w taki sposób. Tylko polecam Ci dać dłonie troszkę wężej, tak na szerokość barków. I teraz chcemy stawiać nasze stopy na samych palcach, co nie? Czyli nie tak, tylko aż tak na same palce, co nie? Taka różnica, żeby ten ciężar był trochę bardziej z przodu. I teraz nie chcę schodzić z łokciami do zewnątrz tutaj, tylko w ten sposób, tylko chcę trzymać łokcie do wewnątrz i zrobić takie lekkie pochylenie do przodu, jak robię pompkę, czyli robię taki ruch jakby łuczysty. W ten sposób, na palce i do góry. Hop. Łokcie do wewnątrz. Hop. Hop. W ten sposób dla mnie to o wiele bardziej aktywuje i klatkę, i barki, i triceps. No, także mam nadzieję, że ten filmik sam w sobie będzie chociaż trochę pomocny, a jak tobie by się przydała pomoc z układaniem twojego planu treningowego ogólnie, to możesz takie dwie opcje ode mnie. Albo możesz jeszcze zaczekać na naszą nową platformę, gdzie będą wszystkie moje programy i cała moja wiedza poukładane w taki system, który cię może od początkującej osoby do średnio zaawansowanej, potem do zaawansowanej zabrać, niezależnie od tego, czy chcesz właśnie trenować z masą własnego ciała w domu, czy chcesz trenować na siłowni, czy chcesz łączyć jedno i drugie. I gdzie na tej platformie też będzie nasza taka cała zamknięta społeczność, gdzie będę ja, żeby móc w razie czego wyłapać jakieś błędy, odpowiedzieć na pytania i tak dalej. No i też wszyscy razem będziemy mogli sobie tam pomagać, bo będą wszyscy członkowie. Ale na to jeszcze trzeba poczekać, bo nad tym jest jeszcze bardzo dużo pracy i premiera prawdopodobnie dopiero jakoś marzec, kwiecień, bo też chcę, żeby to było takie naprawdę solidnie zrobione i naprawdę zajebiste, żeby móc wam to dać. Ale to, co możesz zrobić, to możesz się zapisać na listę osób oczekujących na ten program. Już tam trochę chłopaków jest Bo jako że chcę was trochę przekupić, żebyście się zapisali i potem żebyście kupili ten program, bo samo przeniesienie tego na tą platformę i zrobienie tego wszystkiego będzie mnie kosztowało wszystko, co mam, wszystkie moje pieniądze, wszystko, co zarobiłem z YouTube'a i jeszcze trochę będę musiał do tego dołożyć, więc też chcę, żeby od razu trochę osób tam było, żeby to nie było tylko takie puste, bo serio muszę w to dużo włożyć, więc dla tych osób, które będą zapisane na listę, będzie można sobie ten program kupić później za 50% ceny, dla tych osób, które się zapiszą faktycznie. I też te osoby, które będą na liście, dostaną ode mnie przedpremierowo te materiały, no przynajmniej część tych materiałów, które później będą w tych programach i będą w całej platformie do przetestowania sobie, zanim wszyscy inni je dostaną. Także jakbyś chciał się zapisać, to trzeba wejść na kompaniaszostek.pl, na moją stronę i tam na głównej stronie będzie taka po prostu jebitna zakładka zapisz się na listę i trzeba dać swojego maila, swoje imię i wtedy będziesz na liście. Albo jeżeli potrzebujesz programu na już i trenujesz na siłowni, nie trenujesz w domu, nie trenujesz kalisteniki, tylko chcesz program na siłowni i potrzebujesz go już teraz, no to możesz sobie zobaczyć te programy, które już są u mnie na stronie, bo to jest to, na czym ja do tej pory trenowałem i do tej pory robiłem mój progres, także to też są proste rzeczy, są sprawdzone, solidne, także jak myślisz, że mogłyby Ci pomóc, to możesz sobie obczaić, bo też każda osoba, która już ode mnie kupi program, to w ramach podziękowania, że jakby wsparłeś program, że wsparłeś mój kanał i mnie, zanim ten program nowy wyszedł, to dostaną te osoby też dostęp do tego nowego programu, do nowej platformy kompletnie za darmo na 1 miesiąc, 2 miesiące, tam 3 miesiące, w zależności od tego, ile programów wcześniej miałeś ode mnie, co nie? Także to by było na tyle. Jakbyś chciał w międzyczasie wesprzeć mnie w rozwijaniu tego kanału i w rozwijaniu kompanii, to możesz zostawić komentarz pod spodem. Jeżeli filmik był fajny, łapę w górę, bo to mi wszystko bardzo, bardzo pomaga rozwijać tą misję. Jakbyś chciał do nas dołączyć w naszym ruchu ludzi, którzy idą po więcej w życiu, po zarąbiste ciało, takie serio i zarąbiście wyglądające, zdrowe, ale też takie właśnie sprawne, przydatne w realnym świecie, takie faktycznie funkcjonalne ciało, które uczyni cię serio jakby funkcjonalnym i niebezpiecznym człowiekiem, nie tylko takim bezbronnym, słabym, chudym i nieatrakcyjnym niewolnikiem systemu, tylko żebyś mógł żyć tak, jak serio chcesz. Także jak cię to interesuje, to zostaw sobie suba u mnie na kanale, będziemy sobie wtedy dalej pomagać. Co jeszcze miałem powiedzieć? Możesz sobie obczaić te kilka filmów, które zawsze zostawiam w opisie, bo one też mogą ci się okazać przydatne, mogą ci pomóc sporo zrozumieć. Pamiętaj, szkoda życia na to, żeby być przeciętnym, żeby być miernym i nie pójść w życiu po coś więcej, tylko no wiesz, zostać tak jak jesteś. Więc zbuduj sobie takie ciało, które ci pozwoli korzystać z życia na maksa. Widzimy się w następnym. <clears throat> Na razie, trzymaj się, stary.